Dobra.
Siemanko, siemanko!
Siemandero.
Dzisiaj y, mamy dla was fajne wieści. Wracamy z spotkania z naszym znajomym Arnoldem, który jest modelarzem wielkiego formatu. Jest modelarzem starej daty, można by powiedzieć, który świetnie się odnajduje w dzisiejszych czasach. E, zobaczycie ciek- kilka ciekawych konstrukcji, wiele ciekawych konstrukcji, które sam zbudował.
Ładnie. Setki ciekawych konstrukcji dosłownie.
Set.
I setki, i dziesiątki patentów, które stosuje w swoich modelach, które są darmowe tak naprawdę.
Arnold pokazuje to, że za darmo możesz zrobić naprawdę coś. Naprawdę zrobić model latający i to latający, bardzo dobrze latający.
Tak. Jak to Arnold mówił, nawet gówno może lecieć, polecieć, tylko trzeba je tego nauczyć. Także tak.
Tak, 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 dokładnie. Będzie dużo samolotów też yy, takich kupczych, tak? Znaczy dużo, może nie dużo, ale będzie troszkę takich.
Powiedział z odzysku.
Tak, z odzysku, jak on to mówi, bo sa, sa, sam, nigdy, sa, sam nigdy nie kupił ponoć.
Sam nigdy nie kupił.
E, ale ogólnie jak wchodziliśmy do tego miejsca, w którym jest te składowisko tych modeli, magazyn, no ja, ja tam byłem drugi raz w życiu, ale pierwszy raz Arnold tak bardzo skrupulatnie opisał to wszystko. Poszczególne modele, jak robił i tak dalej, tak, kiedy robił. Będzie model z lat siedemdziesiątych, czyli model, który ma pięćdziesiąt lat, który on robił kiedyś za młodu, który startował jako pierwszy raz, jeden z pierwszych samolotów w, na Krywlanach, tak?
Tak.
Coś takiego mniej więcej.
Z większych, jeden z większych.
A, jeden z większych chyba. Także no, słuchajcie, naprawdę konkretnie, jeszcze raz konkretnie, dużo wiedzy, takiej modelarskiej starej wiedzy, prawdziwej modelarskiej,
Zapo- zapomnianej.
zapomnianej.
Dokładnie.
Nie to, że kupisz X-Maxa, Stampida, Slasha i będziesz sobie części wymieniał. To też jest fajne, ale musicie obejrzeć ten materiał, który się ukaże mniej więcej gdzieś tam za tydzień, może mniej. No konkretnie, dużo ciekawej, fajnej wiedzy.
No i tyle. A teraz wracamy. Telefony do nas się dobijają ludzie. Wracamy do sklepu. I tyle. A jutro... A jutro nasz kolega Maciek w swojej tam miejscowości organizuje znowu jakąś tam pojazdówkę przeprawową. Ponoć fajny teren. Fajny teren, jakieś fajne doliny, piasek. Coś a la Meksyk, coś a la Meksyk, nie? Wiecie, że wiaterek, jakieś takie skałki wietrzne, yy, przez wiatr wyrobione, takie fajne. <laughs> Fajnie to będzie wyglądać, będzie naprawdę ciekawy materiał.
Tak?
Ja ze swoim traktorem tam jadę, włączam dzisiaj, montuję właśnie dzisiaj jeszcze głośniczek, będzie, będą fajne, piękne ryki silników. <laughs> A ty, Fabek, co będziesz robić jutro?
A z dziećmi na spacer pójdę.
O, a przy, a przy ok- Nie!
Ale może Defendera. O, Defender dobry? A, to jeszcze nie.
Defender jeszcze czeka na, że tak powiem, pierwsze uruchomienie po gru-, gruntownym serwisie i będzie czekać aż yy, coś tam, czekaj, coś jeszcze mam do roboty z nim, już nie pamiętam co. A, musimy profesjonalną sesję zrobić, no niestety. Także tak. <laughs> No i tyle w sumie, tyle, tyle w sumie tego dobrego.
No.
Fajny dzisiaj dzień był, dużo, dużo, dużo wiedzy, dawka energii i działamy dalej. A jeszcze wspomnę, jeszcze wspomni-, wspomnimy o tym, że na pikniku będzie mały konkursik latawców modelarskim naszym.
Ale jakim pikniku? Kiedy?
Pierwszy rodzinny piknik modelarski, pie-, dokładnie pierwszego października na lotnisku w Studziankach.
P C M?
Dziękujemy dla Krzyśka za gościnę ponownie. I tam również będzie mały konkursik, y, latawców, który poprowadzi oczywiście Arnold, y, jako fun-, y, z Fundacji Marszałkowskiej.
Tak.
Mm, i tyle, więc działajcie. Możecie kupić jakiś tam latawiec gotowy, bądź sobie, że tak powiem, złożyć samemu, czyli dużo...
Jakieś plany z internetu.
Tak, plany, plany z internetu na pewno znajdziecie. Yy, I tyle. Więcej informacji myślę, że w kolejnym materiale dostaniecie gdzieś tam na Facebooka, czy tam też na YouTube'a, coś, na, coś nagramy. Yy, więcej szczegółów Wam opowiemy. I tyle.
Tak.
Myślę, że to będzie na tyle.
Dzięki.
Na razie. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia na pikniku.
Cześć.